Wyobraźmy sobie, że jedziemy średniej klasy samochodem na dystansie stu kilometrów i przy stosowaniu naszej mieszanki paliwowej jesteśmy w stanie przejechać ten dystans, ten odcinek za siedem osiem złotych, więc to jest przełom.
Cała historia zaczęła się przy okazji konkursu Nescafe Creators Academy, który wygraliśmy kilka miesięcy temu. No na początku idea wydawała się niemożliwa, lecz po kilku próbach, kilku badaniach stwierdziliśmy, że no jednak może to być możliwe. No i podjęliśmy inicjatywę, ostatecznie się udało.
Byłem bardzo zaskoczony tym, że tego typu wyniki zostały u nas osiągnięte, ponieważ prace nad paliwami alternatywnymi u nas prowadzone są od dawna.
Przed produkcją dokonaliśmy szereg żmudnych obliczeń, aby mieć wstępne pojęcie na tym, jaka mieszanka powinna mieć skład.
Zgodnie z naszymi przypuszczeniami i badania zostały potwierdzone, udało się uruchomić silnik, pracuje, jak na razie dogrywamy szczegóły. Wszystko jest na dobrej drodze, żeby to działało.
Studenci, okazało się, wykorzystali różnego rodzaju związki organiczne zawarte w kawie do napędzania samochodów. No, bolid jest formą samochodu.
Musieliśmy wykonać kilka modyfikacji silnika, by przystosować go do paliwa stworzonego w dziewięćdziesięciu procentach z mieszanki z wywaru kawowego.
Oto jest efekt końcowy procesu destylacji przeprowadzonego przez studentów. Jak się okazuje, wartość energetyczna tego paliwa stanowi około sześćdziesiąt procent tradycyjnie stosowanych materiałów pędnych w naszych pojazdach samochodowych.
Wszystko wskazuje na to, że w najbliższym czasie sprawność wzrośnie aż do dziewięćdziesięciu procent, porównując do paliw używanych od lat, do ropy, więc to będzie przełom, przełom w kwestii motoryzacji.
Okazuje się, że być może będzie to również przyczynek do obniżenia efektu cieplarnianego, zmniejszenia emisji gazów szkodliwych, powiększających, pogłębiających efekt cieplarniany. Również, jak się okazuje, emisja różnego rodzaju węglowodorów aromatycznych i innych szkodliwych substancji jest znikoma przy spalaniu tego paliwa, więc Ono można byłoby nazwać będzie ekologicznie czyste.
Swoją jednostkę nazwaliśmy CaFuel, dlatego od kawy. Jeśli chodzi o możliwości, to obliczyliśmy, że z kilograma kawy w czystej postaci, która hurtowo kosztuje jedenaście pięćdziesiąt, możemy otrzymać około dwunastu do trzynastu litrów y, mieszanki paliwowej, która póki co y, wydaje nam się, że będzie skuteczna.
Bardzo istotną kwestią jest również to, że możemy mieć pewne nadzieje na rozwój również Polski z racji patentu, który możemy na te rozwiązania uzyskać.